Słuchajcie, jesteśmy w Złotym Stoku, w kopalni złota, a jest ze mną osoba najważniejsza w tym miejscu, właścicielka pani Elżbieta Szumska. Witam serdecznie.
Witam serdecznie również.
Pani Elu, jak zostać właścicielką kopalni złota?
No na pewno nie ma takiej recepty czy przepisu, jak zostać właścicielem kopalni złota, natomiast myślę, że to trzeba znaleźć się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i odpowiednio trzeba zareagować. Czyli jak się ma te wszystkie trzy składniki, to można zostać właścicielem kopalni złota. No mi się to udało, czyli jak to szczęście koło mnie przechodziło, ta możliwość, to chwyciłam ją w ręce i udało się. Udało mi się uzyskać potężny kredyt, zainwestować wszystko, co miałam i realizowałam swoje marzenia.
Pani Elu, od czego zaczynamy zwiedzanie?
Ja gorąco zapraszam do muzeum. No, muzeum u nas już funkcjonuje 10. rok. Tam są wszystkie pamiątki, które zbieramy tutaj całą gromadnią, i ja, i kolega, i cała rodzina, i mieszkańcy Złotego Stoku nawet włączyli się do tej akcji, przynoszą z domów różne artefakty, które świadczą takie brakujące jakby puzzle, układanka, która mówi nam o całej historii tego niesamowitego miejsca. Tak prawdę mówiąc, jest mi trudno powiedzieć, co jest najcenniejsze, najfajniejsze, najpiękniejsze.
Tak.
Dla mnie to wszystko jest niewiarygodnie ważne, ale z takich niesamowitych pamiątek, które posiadamy, to są te właśnie dwie złote monety bite w naszej mennicy złotostockiej, była to mennica książęca i jest moneta z 1522 roku. 500 lat w tamtym roku miała ta właśnie, obchodziła.
Jak to się udało zdobyć tę monetę?
Kupujemy albo na aukcjach. No to już to jest kupione na aukcji. Te monety są na dzień dzisiejszy no bardzo, bardzo cenne, zwłaszcza że rzadko są spotykane. To tak nie idzie się do sklepu i nie mówi się, że bardzo proszę tą czy inną. No, rzadko się pojawiają. Teraz pojawiła się na eBayu, warta około 80 tysięcy jedna.
Jedna.
Jedna. Także no, to są takie nasze niesamowite rzeczy. Na pewno też cenna jest kolekcja porcelany złotostockiej.
Mhm.
Niesamowite sygnaturki HPM, RPM, więc trzeba patrzeć zawsze, jak się gdzieś na targach staroci, jak jestem, to każdy talerz odwracam, czy nie ma takiej sygnaturki.
Okej.
Przepiękne. No tutaj ostatnio kupiona nasza pamiątka to jest krajobraz namalowany, pejzaż Złotego Stoku. Rzadko spotykana też porcelana.
No i się odwdzięczyło nam pomieszczenie.
Tak.
Przy zwijaniu tynków po tych lokatorach tutaj, którzy mieszkali, pojawiły nam się oryginalne napisy, prawdopodobnie z 1933 roku. I tutaj pisze: Boże, błogosław kopalnię i chroń górników. Okazało się, że zrobiłam muzeum w miejscu, kiedy tutaj też była wystawa górnicza. W tym samym pomieszczeniu, bo to kiedyś ten budynek to była cechownia. Także taki typowy budynek górniczy. To jest odkrycie niesamowite, to niecka do wynoszenia urobku, wynoszenia złota, rudy arsenowej bogatej w złoto.
Tak.
Oryginalna, 500-letnia. To jest skarb na skalę europejską. Nawet w Wieliczce nie ma tak cennych zbiorów.
Z największą przyjemnością udajemy się teraz do tej kopalni ochrowej.
Och, jest przepiękna, jest przepiękna, jak tam się czuje człowiek na Marsie. Jest cała pomarańczowa.
To idzie.
Warto to zobaczyć. No to tutaj się przebijaliśmy w nicości, nie wiadomo było, gdyby nie te rury, nie wiedzielibyśmy, czy nawet widać, taki zygzak jest, nie jest prosty chodnik, tylko tak meandruje.
Tak.
Więc ta rura gdzieś tam na spągu leżała i drążyliśmy, drążyliśmy i
Ale to normalnie wejście było wysadzone, tak? Czy nie?
zasypane, no 400-500 lat, więc ono po prostu zawaliło się.
Zasypane.
I dopiero w tym miejscu pojawiła nam się oryginalna, tak zwane ociosy, te boczne ściany to ociosy.
Aha, okej. Ile czasu trwały takie wykopaliska?
Szybko nam to poszło, tak prawdę mówiąc. Pół roku. To jest studnia, to jest szyb. To w tym szybie znaleźliśmy cały ten kunszt wodny odwadniający ten poziom niższy.
Wow. Mhm.
14 metrów głębokości. Jak rzucę kamyka, to będzie chyba dopiero efekt. 14 metrów głęboki szyb.
Czy tam też są kanały jakieś jeszcze?
Nie ma.
Nie ma.
Właśnie byliśmy ciekawi, czy będą gdzieś, wypompowaliśmy tą wodę z tego szybu.
Mhm. Tak.
Znaleźliśmy to wszystkie oryginalne. To też jest oryginalne, 400-letnia belka.
Tak.
Tak.
Mhm.
Tutaj widać elementy, niektóre były wsadzane, niektóre elementy tego kunsztu wodnego. No.
Pani Olu, serdecznie dziękuję za to, że Pani nam towarzyszyła tutaj w tej niesamowitej podróży.
Ja dziękuję za cierpliwość.
Nie, to cała przyjemność.
<laughs>
Proszę powiedzieć, co jeszcze powinniśmy zobaczyć u Pani?
No koniecznie musicie zobaczyć prawdziwą kopalnię złota, czyli sztolnię Gertruda, sztolnię czarną z jedynym w Polsce podziemnym wodospadem, osadę górniczą, która tu już jest rewelacyjna, jedyna swoista.
Tak.
Nie ma takiego drugiego miejsca w Europie, więc myślę, że można naprawdę ciekawie spędzić czas u nas w Złotym Stoku.
Za nami sztolnia Gertrudy. Jest to najmłodszy kompleks, bo generalnie tutaj wydobycie rozpoczęło się już ponad 1000 lat temu. Piotr, oprowadzaj.
Zapraszam serdecznie na grube zwiedzanie.
Znajdujemy się w takim miejscu, w którym prezentujemy tutaj makietę. Ta makieta pokazuje, gdzie sztolnia Gertrudy powinna nas zaprowadzić. Sztolnia Gertrudy to jest wyrobisko, które prowadzi do złóż kopalni. Ona też wentyluje kopalnię, odwadnia, jest takim technicznym wyrobiskiem, ale prowadzi tam, gdzie górnicy wyciągali złotonośny urobek. Pod kopalnię na Polu Zachodnim. I to właśnie kopalnia na Polu Zachodnim jest najstarszą kopalnią. To tutaj na zboczach tej góry zaczęła się cała historia z wydobyciem złota. Jeszcze w czasach, kiedy powstawało nasze państwo, kiedy uczeni byli nazywani czarnoksiężnikami. No mamy 1000 lat historii wydobycia złota i przez 1000 lat górnicy pod tymi górami, jak widać, wydrążyli skomplikowane labirynty. Jest obliczone, że jest to około 300 km chodników na 21 piętrach wydobywczych.
Wow.
300 km dziur zostało wyrytych w tych skałach. Wyciągnięto miliony ton urobku z podziemi i to wszystko dało około 16,5 tony złota. Pawle, wspomniałem Ci, że górnicy przez długi okres historii wyciągnęli miliony ton urobków z podziemi, z których pozyskano 16,5 tony złota.
Tak.
Oni szukali tego, zardzewiałych skał. Ruda kopalniana to potoczna nazwa dla tego urobku, ponieważ siarczki żelaza rdzewiały, oczywiście w kopalni jest wilgoć, bakteria, tlen, to może zardzewieć. Jak górnik widzi zardzewiałą skałę, to wie, że to jest to, o co mu chodziło. Tu w tych zardzewiałych skałach są ukryte atomowe drobinki złota, niestety niewidoczne gołym okiem. Górnicy szukali tego, czego w ogóle nie widzieli, bo Matka Ziemia przed nami ludźmi bardzo skrzętnie to ukryła w tych skałach, jak powstawała skorupa ziemska. Odzyskiwanie złota z tych rud to tak naprawdę podchodziło niegdyś pod alchemię i czary, bo człowiek zwykły nie rozumiał procesów metalurgicznych i chemicznych, które pozwalały to złoto odzyskać. W 1565 roku dochodzi do katastrofy górniczej, zawala się w tej kopalni najbardziej złotonośny szyb, który był nazywany Złoty Osioł. On runął w dół, w kopalni zostało 99 górników, bardzo przykre jest to, nie dało im się pomóc, ale w obliczu tej tragedii pewna kobieta o imieniu Gertruda biegnie do kopalni ratować swojego męża.
Aha.
No i niestety została tam na zawsze. W kopalni zostaje jej duch, który jest dobrym duchem, który pomaga górnikom, a dziś pogubionym turystom. Chcesz ją spotkać?
No oczywiście, dawaj.
Zapraszam.
Herman! Herman! Czy to ty?
Nie, to pan Paweł z Grube Rozmowy.
Widzieliście mojego męża, ma na imię Herman, jest tutaj górnikiem.
Tak, szedł piechotą niedawno.
Nie wyszedł z kopalni po zawale.
Z baru.
Pomóżcie mi go znaleźć, proszę.
Pan Paweł oświadczył, że z chęcią ci pomoże.
Podejdź tutaj.
Mogę?
No jasne.
Podaj mi rękę.
To miło było cię poznać. Musisz przybić piątkę z impetem. O!
Uważaj. No i niestety teraz musisz sobie z tym poradzić. O, widzę, że dobry górnik z ciebie. Bardzo ładnie. Większą dziurę, bo jesteś wysoki. Większą dziurę. No i można powiedzieć, że prawie jesteśmy uratowani. Udało się. Znaczy, że można iść dalej. Sztolnia Gertrudy, kiedy straciła swoje znaczenie transportowe, kiedy zdjęto torowiska i trakcję, spiętrzono w niej wodę. Woda wychodziła kanałem odwadniającym z naszej lewej strony. Postanowiono tą wodę spiętrzyć i ją wykorzystać. Niestety powstał taki podziemny zbiornik retencyjny wody. No niestety wody nie dawało się wykorzystywać do picia, bo ta woda do picia się nie nadaje. Ale służyła jako darmowe chłodziwo w zakładach chemicznych w Złotym Stoku. Ma cały rok stałą temperaturę, bardzo niską, 4 stopnie Celsjusza. I była wykorzystywana do chłodzenia parku maszynowego. Doprowadzono tą wodę wielką rurą do zakładów chemicznych. No te zakłady już nie funkcjonują, ale woda spiętrzona jest, więc my sobie łódką pływamy, opowiadamy turystom, co tutaj się działo, do czego służyła sztolnia Gertrudy, jakie miała przeznaczenie. I dziś też tą wodę wykorzystujemy w ten sposób, że ludzie tu morsują. Mamy tutaj całoroczne centrum morsowania.
Hotele, podróże, niesamowite jedzenie i wyjątkowe postaci. Jeżeli interesuje Cię świat gastronomii, to jesteś w idealnym miejscu. Zapraszam do subskrypcji.
Jedyne takie morsowanie w Polsce, woda żelazowo-arsenowa dobrze wpływa na samopoczucie, na gładkość skóry.
Powiem wam, całkiem, całkiem przyjemnie w pierwszym momencie takie ścięcie.
A czujesz się już młodszy?
Ale teraz powiem Ci, że z każdym momentem...
Za chwileczkę organizm zacznie się bronić przed chłodem, zacznie wytwarzać niesamowite ciepło i zacznie się robić bardzo ciepło i powinieneś po 2 minutach nie czuć chłodu. Tylko łokieć.
Po 2 minutach! To ja tu mam być 2 minuty?
Wyjmij łokieć. Wyjmij łokieć z wody, będzie ci o wiele lepiej, tak.
Okej.
I po 2 minutach człowiek nie czuje chłodu. Możesz się przepłynąć tutaj, jak chcesz.
Okay. Wiesz co, może za chwilę, bo to jest na chwilę. Ale jest spoko. Piotrze, czy to już jest koniec?
No właśnie nie. Teraz sobie wyjdziemy ze sztolni Gertrudy i udamy się do kolejnej sztolni, do sztolni Czarnej, gdzie główną atrakcją jest podziemny wodospad.
Okej.
Jedyny podziemny wodospad w Polsce na trasie turystycznej. I tam sobie pojedziemy naszym super podziemnym pociągiem.
To słuchaj, skoro ja tak już zacząłem to morsować, to myślę, że łącznie z tym wodospadem gdzieś tam się też zaprzyjaźnię.
No, spróbujemy. <laughs> Sztolnia Czarna to jest sztolnia w kopalni złota, gdzie jest ukryte wiele skarbów i ty będziesz tych skarbów szukał. Także przekazuję wykrywacz skarbów i ruszamy na kolejne wojaże.
Dziękuję bardzo. Lecimy.
Zapraszam do wagonika.
Uwaga, będziemy startować.
Dobra.
Odjazd! Trzymaj się mocno!
Dobra, trzymam! O! O, wow.
Oto nasz podziemny wodospad. Jedyny w Polsce podziemny wodospad.
Tam jest światło dzienne na górze? Czy nie?
Nie, to jest dalej część kopalni nad nami. Tam jest chodnik, do którego wdziela się woda szczelinami skalnymi. No i tutaj sobie znalazła dobre ujście i spada.
Aha, czyli tam po prostu daliście jakieś światło, tak?
To jest chodnik, to jest chodnik. Światełko, tak, światełko zmienia kolory.
Okej.
Tutaj jakieś górnicy pracowali, wyciągali rudę złotonośną, no i mieli problem. Lała im się ta woda ze stropu na głowę.
O, tu coś jest. Tu jest.
O, dobry sygnał.
Jest, jest.
<laughs>
O, i to jest złoto!
Brawo! Udało się.
Tak, wyszliśmy z norki. <laughs> Kawał historii, bardzo dziękuję.
Tak jest, ja również dziękuję. Było mi bardzo miło, że mogę pokazać nasze podziemia. Mam nadzieję, że arszenik zadziała i że do nas wrócisz, ten co mocno uzależnia. Ale to jeszcze nie jest koniec zwiedzania. Teraz zobaczysz naszą replikę średniowiecznej osady górniczej, ale tam już oprowadzą kolejni przewodnicy. Także zapraszam serdecznie.
Bardzo dziękuję. Ewa Tarrako, tutaj przewodnik po tym pięknym miejscu, gdzie się znajdujemy. No właśnie, gdzie jesteśmy?
To jest, moi drodzy, średniowieczna osada górnicza w Złotym Stoku. Wszystkie maszyny, które się u nas znajdują, to jest replika odtworzona na bazie XVI-wiecznych rycin z dzieła takiego pana, który wtedy żył, nazywał się Georgius Agricola. I odtworzyliśmy je w skali 1 do 1, żeby właśnie pokazać wszystkim, jak górnicy sobie radzili z odwadnianiem kopalni, z wyciąganiem złota, no i z tymi po prostu wszystkimi innymi rzeczami. Większość z tych maszyn działa, jesteśmy w stanie je uruchomić siłą własnych mięśni. No i tutaj właśnie turyści mogą fajnie zobaczyć, sami popracować, po prostu wcielić się w takiego XVI-wiecznego górnika.
No dobra, to ja z chęcią zawsze chciałem być górnikiem. Nie, najpierw chciałem być śmieciarzem, później górnikiem, także jakbyśmy spełnili jakieś jedno z moich marzeń dzieciństwa.
No to może na początek zaproszę do dźwigu, bo tutaj jest bardzo fajna rzecz, gdzie można właśnie zobaczyć, jak górnik radził sobie z podnoszeniem na przykład dużych gabarytów, a dźwig po prostu działa na bazie wielokrążka.
Aha. Aha.
Tutaj można sobie pięknie pokręcić.
U góry pracują bloki z drewna, w blokach krążki, przechodzi przez nie lina i tych krążków jest 5, na górze 3, na dole 2.
Okej.
A podnosimy teraz kamień o wadze 200 kg. No to zapraszam teraz do tego wielkiego koła, które na pewno robi wrażenie.
Aha.
Dzieci to często kojarzą je z chomikiem.
<laughs> No to taka...
No i się wcale nie mylą, tylko nasze jest troszeczkę większe.
Trochę większa, tak. Taki większy chomik może wejść.
Tak. Głównie zwierzęta, konie, osły takie gospodarskie, ale też ludzie.
Okej.
Pracowali mężczyźni na zmiany, po dwie osoby od 8 do 12 godzin.
Mhm.
No i najważniejsze, do czego to koło mogło służyć?
Mhm.
Ono służyło do odwadniania kopalni.
Mhm.
Czyli kiedy ono się obracało, pracowały czerpaki na łańcuchach, które noszą nazwę kunszt wodny i one z kopalni wyciągały wodę.
Mhm. Okej.
Woda leciała na zewnątrz, a dzięki temu górnicy mogli coraz głębiej i coraz niżej po prostu kopać.
Mhm. Mhm. Ty tam trochę, tam jakaś dziura jest, widzę, taka spora.
Tak, bo taki jeden kunszt sięga na głębokość 20 metrów pod ziemię. Więc do takiej głębokości mógł odwadniać, a później po prostu w kopalni, w podziemiach były kolejne koła i tu właśnie mamy przykład tej ryciny Georgiusa Agricoli, który nam pokazuje, że w podziemiach też jest kółeczko, już mniejsze.
Aha.
Z dwa razy mniejsze, dwóch górników pracuje, kolejny kunszt i woda wyciągana poziom wyżej. Czyli taki system przelewowy, ale jak na tamte czasy bardzo pomysłowy. Bez prądu, bez elektryczności, siła własnych mięśni. No i to były też czasy, kiedy najwięcej złota się wyciągało. Taką ciężką, morderczą pracą.
Może trzeba wrócić do tych czasów, słuchaj, jeżeli to było bardzo skuteczne.
No, co przydałoby się, tak. <laughs> Teraz mamy największą maszynę, jaką tu posiadamy, kierat. Ma on 12 metrów wysokości, no i przy kopalni złota była to maszyna wyciągowa.
Okej.
Czyli kieratem wyciągało się złoto i możemy uruchomić, żeby właśnie zobaczyć, jak to działało.
Mhm. W kieracie będziemy pracować, rozumiem.
Dokładnie. No, dzień jak co dzień.
Dobra, okej.
Okay. Teraz tak, poproszę, żebyś stanął z drugiej strony, przy tym ramieniu i będziemy pchać pomalutku, bez biegania, obserwując jednocześnie te wagoniki.
Dobrze. Okej. Ojej, jak lekko.
Tak, nie będzie ciężko. Chociaż oczywiście górnicy no nie mieli tak łatwo. To tak troszeczkę jest tutaj pod turystów zrobione, żeby się nie zmęczyli.
Okej, bo przeciwwaga jest, tak? Dlatego.
Dokładnie. Czyli znowu te zasady fizyki nam tutaj pomagają. Okej, mamy na górze, dziękuję bardzo. Teraz znajdujemy się w młynie stępowym, tak fachowo nazywa się to miejsce, a było to miejsce, gdzie kruszyło się rudę złota.
Mhm. Mhm.
Młyn składa się z dwóch części, z maszyny kruszącej tutaj u góry i dwóch płuczek złota.
Mhm.
A maszyna napędzana jest siłą wody, więc ja teraz mogę właśnie puścić strumień na koło, żebyście zobaczyli, jak to działało.
Pewnie, z chęcią.
Więc obserwujcie.
Szybko leci nawet.
Tak, no tutaj wydajność jest nawet dość spora. Tutaj do tego korytka górnicy po prostu wrzucali kawałki ze złotem, tak? Rudę złota, a młoty o wadze 40 kg każdy kruszyły je. No bardzo drobniutkie. Później trzeba było wydobyć stamtąd pokruszoną skałę i ona była przerzucana na płuczki złota. Za pomocą specjalnych grabi trzeba było przeczesać te płuczki. Ja teraz pokażę, w jaki sposób. Grabie średniowieczne to po prostu kawałek deski i kija. Więc przesuwało się tą rudę pod prąd wody, czyli w tą stronę. I jak był mocny strumień wody, to dzięki temu złoto cięższe zatrzymywało się na dnie, a ta skała lżejsza, bezwartościowa, skała płonna płynęła z wodą dalej, tak? No i po takim płukaniu trzeba było jeszcze wrzucić do pieca hutniczego, gdzie w bardzo wysokiej temperaturze 1100 stopni to było przytapiane. Dopiero taki proces pozwalał uzyskać grudkę czyściutkiego złota.
Słuchajcie, dzięki za wspólną podróż. Zapraszam Was do Złotego Stoku. Tutaj są niesamowite rzeczy, a pokazaliśmy tylko odrobinę. Tu jest dużo więcej ciekawych atrakcji. Historia po prostu jest tutaj wszędzie pisana dookoła nas. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.